Księga Bajek. Echo śpiewającego źródła. Lato rozkwitało w zaczarowanym lesie, a jego złote łąki i srebrne strumienie lśniły w promieniach słońca, przypominając o triumfie nad księżycową doliną. Iskra, lisica o rudej sierści i szmaragdowych oczach, biegała po ścieżkach. Jej ogon migotał ciepłym blaskiem. Była odważna, ale po przygodzie w dolinie nauczyła się szukać harmonii w drużynie. Las brzmiał ptasimi piosenkami i szumem wiatru, lecz w oddali czuć było ciszę, jakby serce lasu zamilkło. Iskra zatrzymała się nad śpiewającym źródłem, świętym miejscem, gdzie woda śpiewała pieśń harmonii, splatając się z gwiezdnym drzewem. Zwykle źródło lśniło jak kryształ, a jego melodie niosły pokój. Ale dziś woda była cicha, powierzchnia matowa, a wiatr niósł niepokój. Coś się stało, szepnęła Iskra. Jej uszy drgnęły. Na skale siedziała sowa mędrzec. Jej tęczowe pióra mieniły się w słońcu, a oczy patrzyły z troską. Sowo, dlaczego źródło milknie? Zapytała Iskra, wspinając się bliżej. Sowa westchnęła. Jej głos brzmiał jak szelest liści. Cień chaosu rozprasza harmonię lasu, osłabiając gwiezdne drzewo. Potrzebujecie czterech darów: iskry harmonii, kryształu dźwięku, korzenia jedności i fali spokoju. Zacznijcie na złotych łąkach. Iskra uniosła głowę. Jak w dolinie. Promień odwagi i perła jasności nam pomogły. Sowa skinęła. Tak, a klejnot sprytu z groty i pył marzeń z polany wskażą drogę. Idźcie razem. Iskra uśmiechnęła się. Przywrócimy pieśń. Zawołała i pobiegła po przyjaciół. Pierwszego znalazła Skrytka, szopa, który grzebał w trawie, szukając błyszczących kamieni. Jego czarna maska lśniła, a oczy błyszczały figlarnie, gdy podniósł mały skarb. Iskra, patrz, błyszczyk! Zaśmiał się, podrzucając kamień. Skrytek, źródło zamilkło. Idziemy na złote łąki po dary. Dołączysz? Zapytała. Skrytek przechylił głowę. Sakiewka zadzwoniła. Bez pieśni? To jak las bez zabawy. Idę, powiedział, chowając kamień. Iskra skinęła. Potrzebujemy jeszcze dwóch. Pobiegli na polanę, gdzie Brzózka, borsuk, kopał w ziemi pod dębem. Jego czarno-białe paski połyskiwały, gdy strząsnął pył. Kto tam? Burknął, podnosząc wzrok. Brzózka, to my. Źródło milknie, idziemy na łąki, zawołała Iskra.
Brzózka powąchał powietrze, jego oczy były spokojne po przygodzie na wzgórzach. Cisza w źródle? To źle dla korzeni. Dobra, idę, powiedział, otrzepując łapy. Skrytek zaśmiał się. Trójka gotowa, kto następny? Usłyszeli cichą melodię płynącą z wierzby. Melodia, kuna o złotej sierści, siedziała na gałęzi, grając na muszli, której nuty mieniły się w powietrzu. Jej oczy były łagodne, pełne marzeń. Co słychać? Zapytała cicho. Melodia, źródło zamilkło. Idziemy na łąki. Pójdziesz z nami? Spytała Iskra. Melodia zeskoczyła, jej uszy drgnęły. Bez pieśni las traci duszę. Idę, szepnęła. Brzózka mruknął. Cicha, ale mądra. Skrytek uśmiechnął się. Cała drużyna! Ruszyli ku złotym łąkom, gdzie trawa kiedyś falowała jak złote fale, a wiatr niósł melodię. Teraz łąki były ciche, a kwiaty przygasły. Sarenka o lśniącej sierści pojawiła się przed nimi. Jej oczy błyszczały jak gwiazdy. Jestem Sarenka Strażniczka, powiedziała głos melodyjny. Szukacie iskry harmonii, ale cień chaosu testuje wasze serca. Przejdźcie ścieżki na wzgórze. Łąki zalśniły, ukazując cztery trasy z mchu. Cień szeptał, rozpadniecie się. Iskra spojrzała na drużynę. Trzymajmy się razem, zawołała. Skrytek podrzucił kamień, jak zabawa w błyskotki. Melodia grała cicho, nuty dodawały otuchy. Brzózka sprawdził grunt, stabilne. Ścieżki drgały, a cień tkał zamęt. Jesteście słabi. Promień odwagi rozświetlił drogę, a kamień równowagi ustabilizował grunt. Skrytek rzucił kamień, rozpraszając mrok. Melodia grała. Brzózka szedł pewnie. Na wzgórzu lśnił płomień, iskra harmonii. Iskra chwyciła ją. Ciepło wypełniło jej serce. Udało się, zawołała. Sarenka skinęła. Idźcie do kryształowego jeziora. Z złotych łąk drużyna ruszyła ku kryształowemu jeziory, szukając kryształu dźwięku. Iskra szła przodem, iskra harmonii pulsowała w jej sakiewce, a rude futro lśniło w słońcu. Pamiętacie kryształową grotę? Klejnot sprytu nas uratował, powiedziała, uśmiechając się. Skrytek podskakiwał, podrzucając kamień. Tam było pełno kryształów. Ten będzie lepszy. Zaśmiał się. Brzózka mruknął. Byle nie za głęboko. Melodia szła lekko, grając cicho na muszli. Jezioro szepcze o dźwięku, powiedziała. Jezioro wyłoniło się wśród wierzb. Jego powierzchnia kiedyś mieniła się jak lustro, teraz cicha, przygasła. Łabędź o piórach jak śnieg stanął przed nimi. Jego oczy błyszczały.
Jestem łabędź strażnik, powiedział łagodnie. Szukacie kryształu dźwięku, ale cień chaosu tka zamęt. Przejdźcie ścieżki do wyspy. Jezioro zalśniło, ukazując cztery trasy z lśniących kamieni. Cień szeptał, zgubicie melodię. Iskra uniosła iskrę harmonii. Znajdźmy dźwięk, zawołała. Skrytek rzucił kamień, jego blask przeciął mgłę, jak latarnia. Melodia grała, nuty rozjaśniały drogę. Brzózka sprawdzał kamienie. Trzymają. Cień tkał iluzję chaosu. Jesteście za słabi. Pył marzeń z polany rozświetlił ich umysły, a klejnot sprytu pomógł odnaleźć rytm kamieni. Dotarli do wyspy, gdzie lśnił kryształ, kryształ dźwięku jak dzwoniący dzwon. Iskra chwyciła go, jego melodia rozgrzała dłonie. Mamy to, zawołała. Łabędź uśmiechnął się. Wasza harmonia pokonała zamęt, powiedział. Kryształ poprowadzi was do źródła. Iskra schowała dar, jego dźwięk tańczył. Dzięki, powiedziała. Łabędź zniknął w wodzie, a jezioro szumiało, wskazując drogę. Drużyna wróciła do śpiewającego źródła, niosąc iskrę harmonii i kryształ dźwięku, gotowa zdobyć korzeń jedności i falę spokoju, by przywrócić pieśń. Iskra szła przodem, jej futro lśniło w słońcu. Pamiętacie dolinę? Perła jasności nam pomogła, powiedziała pewna siebie. Skrytek podskakiwał. Może znajdę nowy błyszczyk? Brzózka szedł spokojnie. Cisza mi pasuje. Melodia grała cicho. Źródło czeka na harmonię. Źródło lśniło słabo. Jego kamienie pulsowały, tęskniąc za melodią. Delfin o lśniącej skórze pojawił się w wodzie. Jestem delfin strażnik, powiedział głos jak fala. Szukacie korzenia jedności i fali spokoju, ale cień chaosu testuje waszą harmonię. Krąg wody zalśnił, ale cień szeptał: rozpadniecie się. Cień chaosu wynurzył się, mgła z błyszczącymi oczami. Zjednoczcie dary, syknął. Iskra uniosła iskrę i kryształ. Przywrócimy pieśń. Skrytek rzucił kamienie, tworząc świetlne łuki, błyszczyki dla źródła. Melodia grała. Nuty splatały się z wiatrem. Pieśń dla lasu. Brzózka tupnął, stabilizując grunt. Spokój dla korzeni. Cień szeptał, jesteście podzieleni. Skrytek zawahał się, ale Iskra zawołała. Skrytek, jesteś z nami. Melodia zadrgała, ale Brzózka powiedział. Melodia, twój głos nas łączy. Brzózka zwolnił, ale Skrytek zaśmiał się. Brzózka, trzymasz nas razem.
Kryształ dźwięku rozświetlił mgłę. Kamień równowagi ustabilizował krąg, a perła jasności dodała blasku. Srebrny korzeń wyrósł w wodzie, pulsujący jednością, korzeń jedności. Iskra chwyciła go. Mamy! Cień syknął. Brak fali spokoju. Drużyna zjednoczyła serca, wspominając pieśń harmonii z doliny. Iskra zaczęła rytm. Razem. Skrytek tańczył. Melodia grała. Brzózka zakorzenił puls. Srebrna fala rozbłysła. Fala spokoju. Źródło eksplodowało melodią. Woda lśniła, a kwiaty śpiewały. Skrytek, grzebiąc w wodzie, poczuł, że jego błyszczący kamień pulsuje ciepłem. Patrzcie, skarb ożył! Zaśmiał się, nie wiedząc, że to fragment gwiezdnego serca. Sowa mędrzec pojawiła się na brzegu. Wasza harmonia ożywiła źródło, powiedziała, pióra lśniły. Iskra uśmiechnęła się. Udało się. Las rozbrzmiał pieśnią, a źródło szepnęło: dziękuję. Dziękujemy za wspólne słuchanie bajki. Jeśli podobała Ci się ta opowieść, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych magicznych historii. Nowe bajki pojawiają się regularnie. Do słuchania przed snem, w podróży i zawsze, gdy chcesz zanurzyć się w świecie wyobraźni. Podziel się bajką z innymi. Może ktoś właśnie jej potrzebuje. Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.